Ten odcinek poświęcę chyba najlepszemu filmowi gangsterskiemu tego wieku, a jest to film Droga do zatracenia z 2002 roku w reżyserii Sama Mendesa. I tak na początku tego omówienia kilka takich moich ogólniejszych refleksji dotyczących gangsterki w XXI wieku. Sądzę, że temat ogólnej gangsterki pod koniec ubiegłego stulecia trochę się wyczerpał. Formuła została przemaglowana na kilkanaście sposobów. Mieliśmy rodzinny gangsterski dramat w postaci Ojca Chrzestnego. Był też nieokiełznany i dziki Człowiek z blizną Briana De Palmy. No i jak wiadomo, na przykład był też film pokazujący gangsterkę na sposób, w jaki jeszcze nigdy o niej nie mówiono, czyli rzecz, którą robił przy swoich filmach gangsterskich Martin Scorsese. I wyszło jeszcze parę innych około gangsterskich schematów. Także gdy Droga do zatracenia powstawała, powiedzieć coś innego i inaczej w tym gatunku nie było łatwo. I to było ciężkie zadanie. I tym bardziej sądzę, że Mendesowi się ta sztuka mimo wszystko udała. Jednak w żadnym filmie gangsterskim, podkreślam, mówię o filmie, za chwilę jeszcze przejdę trochę do pewnej serialowej rzeczy, która powstała w świecie gangsterskim, ale o tym, tak jak mówię, za chwileczkę. Wracając do tematu, to w żadnym filmie gangsterskim uwagi nie poświęcono tak relacji ojciec-syn, jak właśnie tutaj. I ten film spełnia wymogi bardzo poważnego kina gangsterskiego, bo tutaj giną dzieci, giną także kobiety, więc jest absolutnie bezkompromisowo pod tym względem. I to jest na serio mocna rzecz. I teraz właśnie przechodzę do tej innej rzeczy, pokazującej losy mafiozów. To wiadomo, że gdy wychodził ten film, święciła triumfy rodzina Soprano. Na pewno jeden z najlepszych seriali ever, jeśli nie ten najlepszy. No i przy okazji też najlepsza rzecz gangsterska tego wieku. I chyba tutaj to muszę przyznać, Droga do zatracenia to nie jest ta klasa, co serial o rodzinie Soprano, ale stara się być blisko. Stara się według mnie najlepiej z wszystkich filmów gangsterskich tego stulecia. I może są wśród was sympatycy, nie wiem, na przykład Wrogów publicznych Michaela Manna czy Irlandczyka Scorsese, ale moim zdaniem to Drodze do zatracenia należy się palma pierwszeństwa pod względem najlepszego filmu, podkreślam, gangsterskiego XXI wieku. Teraz już płynnie przejdę do fabuły. Akcja filmu rozgrywa się w latach 30., kiedy swoje triumfy przestępcze święci Al Capone, ale ta rzecz dotyczy innej mafijnej rodziny, rodziny Johna Rooneya, granego tutaj przez Paula Newmana. Jego syna Conora Rooneya gra Daniel Craig, ale przede wszystkim koncentrujemy się na postaci Michaela Sullivana, granego przez Toma Hanksa. Specjalisty w tym filmie od mokrej roboty, najbardziej zaufanego człowieka Johna. I wszystko idzie w miarę okej, do momentu, w którym świadkiem tej brudnej roboty nie zostaje syn Michaela, Michael Sullivan Jr., grany przez Tylera Hoechlina.
Następstwa tego wydarzenia są spowodowane głównie przez postać syna Johna, Connora, który zdecydowanie nie potrafi nad sobą panować i jest bardzo niestabilny emocjonalnie, przy okazji będąc dupkiem, czyli mamy w jego przypadku idealnego kandydata na czelny charakter tego filmu i oczywiście nim jest. W tym filmie panuje zasada, że działania mafii Rooneya mają mieć miejsce bez żadnych świadków. No i właśnie ten jakby trochę dogmat łamie niechcący tak naprawdę wspomniany już przeze mnie Sullivan Jr. Connor, nie mogąc się pogodzić z tym, że jego ojciec nie chce zlikwidować Sullivana i jego rodziny, robi to na własną rękę. I o tym też już wspominałem, właśnie to powoduje ciąg następnych zdarzeń, których Michael będzie przekraczał granice, po przekroczeniu których już nie ma powrotu. I właśnie to w tym filmie jest też bardzo dobry element pokazujący, że być może jeszcze do pewnego momentu Michael i John tak naprawdę mogli rozwiązać tę sprawę inaczej, ale już po pewnych wydarzeniach to było niemożliwe. Stąd też tytuł filmu Droga do zatracenia. A jeśli już przy tytule filmu jestem, to takim ciekawym zbiegiem okoliczności jest to, że filmów o polskim tytule Droga do czegoś no jest kilka. Samego Sama Mendesa mamy też Drogę do szczęścia, ale nie zapominam też o takich filmach jak Droga do przebaczenia i Droga do wybawienia. I także nie ukrywam, czasem mi się te filmy pod tytułem Droga do mieszają. Ale jedno pamiętam, najlepszym filmem z tytułem Droga do właśnie jest ten przeze mnie omawiany. Gdzie leży jeszcze siła tego filmu? Na pewno siła tego filmu tkwi w postaciach i aktorach, którzy te postacie odgrywają. I to też kino gangsterskie wyróżniało w poprzednim wieku, że było bardzo dobrze zagrane, wręcz wybitnie. Według mnie najwybitniejszy przykład to mimo wszystko Ojciec Chrzestny. Ale o tym będę mówił, jak przyjdzie kolej na omówienie tego według mnie najlepszego filmu gangsterskiego w historii i jednej z najlepszych kontynuacji w historii kina. Zarówno Tom Hanks, jak oczywiście Paul Newman są wielcy w tym filmie. Docenioną rolę też tutaj gra Jude Law, trochę niecharakterystyczną dla siebie, nie jakiegoś przystojniaka, który jest zaplątany w jakiś dramatyczny wątek romansowy czy coś takiego, albo sprytnego detektywa typu doktora Watsona, prawda, z Sherlocka Holmesa. Nie, tutaj jest gościem, który ma zadatki na niezłego psychola, chociaż właśnie nie jest on tutaj pokazany tak bardzo w stronę psychopatyczną, tylko bardziej gościa kompletnie wypranego z emocji, bez uczuć, który ma zadanie do wykonania i koncentruje się tylko na tym. To jest właśnie postać Jude'a Law w tym filmie. I Jude w tej roli jest absolutnie wielki. Ale też muszę to powiedzieć, bo nie jestem jakimś wielkim sympatykiem tego aktora, szczególnie w jednej roli, a mam tu na myśli Daniela Craiga jako Connora Rooneya. Jest on tutaj dobry. I to już naprawdę jest z moich ust komplement wobec tego aktora, bo w roli Bonda go nie trawię i to bardzo.
Chociaż swoją drogą facet zalicza, jakby nie było, pod względem filmowym jeden z najlepszych Bondów w historii. Jeśli nie te najlepsze. Chociaż moim zdaniem najlepszy jest GoldenEye, ale kończąc już tę dygresję, to naprawdę tutaj Craig daje radę jako ten niestabilny emocjonalnie gnojek, który nie dorósł do roli, jaką przeznaczył mu ojciec, a dodatkowo ojciec to widzi, ale co ma robić, to jego syn, więc siłą rzeczy staje po jego stronie, co też dla niego ostatecznie okaże się też drogą do zatracenia, podobnie jak dla naszego głównego bohatera Sullivana granego przez Hanksa. Tak jak już powiedziałem, w tym filmie giną dzieci, giną kobiety, także ten film jest bardzo, ale to bardzo na serio. Nie ma tutaj półśrodków. Mendes tutaj tego nie ugrzecznia na żaden sposób, w żadnym przypadku. I to jest jedna z olbrzymich zalet tego filmu. Inną olbrzymią zaletą jest klimatyczna, pasująca absolutnie do filmu muzyka Thomasa Newmana, ale jeszcze lepszy element i sądzę być może, że nawet tutaj ten element jest lepszy od samej reżyserii Mendesa, to zdjęcia Conrada Halla, operatorskiej legendy, który tutaj tworzy coś po prostu epickiego względem zdjęć. Kadry w tym filmie są fantastyczne. Oświetlenie, którego tutaj używa, kapitalne. Kolory są bardzo charakterystyczne. Też oddają surowy klimat tego filmu gangsterskiego. No po prostu miodzio. Tak się złożyło, że to był ostatni film, do którego robił zdjęcia ten legendarny operator, zanim zmarł. No i tylko można powiedzieć, że to wielka rzecz tak zakończyć swoją zawodową karierę. Takimi zdjęciami, taką świetną robotą. No ale czego się można było spodziewać po Hallu, jak nie kapitalnego wizualnego dzieła. Zresztą on wcześniej współpracował już z Mendesem przy jego najlepszym filmie, American Beauty, którego omówienie już robiłem. I tam też zdjęcia były poezją, niby zwyczajne, ale idealnie pasowały, bo to był zwyczajny film o w miarę zwyczajnej historii. Mówiąc o rzeczach dotykających twórców, no to nie mogę nie wspomnieć w troszeczkę dłuższym wywodzie o reżyserze. No bo sam Mendes tutaj, w mojej opinii, tworzy swój drugi najlepszy film po American Beauty. I mimo wszystko, chociaż nakręcił kapitalnie wyglądające filmy jak Jarhead czy Skyfall ze wspomnianym już Craigiem, czy na przykład już też wspomnianą Drogę do Szczęścia z Winslet i DiCaprio, to jednak te dwa filmy, a mianowicie właśnie Droga do Zatracenia i American Beauty, to są jego najlepsze dzieła. W żadnym innym już jego późniejszym filmie nie osiągnął tego, co w tych dwóch. Nawet nie umiem powiedzieć, co jest tego przyczyną, ale w tych filmach po prostu czarował narracją i obrazem, który przedstawiał wraz z Conradem Hallem, bo Roger Deakins dołączył do niego dopiero później, wiadomo, gdy Hall już naturalnie nie był dostępny. I być może nawet jeszcze zdjęcia do jego kolejnych filmów są jeszcze lepsze niż Conrada Halla, ale pomimo tego w samych tych filmach czegoś mi brakuje, aby powiedzieć, że to są wielkie rzeczy.
Było blisko większego rozczarowania filmem Mendesa przy filmie 1917. Powiem więcej, tam było bliżej, tam jest nawet bliżej filmu nieudanego. Co mówię na serio z przykrością, bo sam Mendes to nie jest też tak, że po Drodze do zatracenia robił jakieś marne filmy. Nie, robił solidne rzeczy, ale jednak przy 1917 wydaje się, że ta granica już była naprawdę bardzo cienka do wkroczenia na pole filmu nieudanego. Filmu, którego nie kupuję. Co prawda on popełnił już taki jeden film wcześniej, a mianowicie Spektr, drugi przez siebie wyreżyserowany film ze świata Bonda, ale ja do 1917 podchodziłem z nadzieją, że właśnie to będzie jakieś duże odbicie po Spektr. Nic jednak takiego nie nastąpiło. Film jest lepszy, ale znowu nie aż tak dużo lepszy. Także no, ja czekam na powrót do wybitności u tego reżysera. Mam nadzieję, że jeszcze się doczekam. A wracając jeszcze do dzisiejszego mojego głównego tematu, czyli filmu Droga do zatracenia, to solidny jest tutaj też scenariusz Davida Selfa. Nie jest to może scenariusz à la Coppola ze swoich najlepszych czasów, ale daje radę. Scenariusz jest dobrze uszyty pod konwencję gangsterską. Teksty są treściwe, nikt tutaj nie owija w bawełnę, nie ma tutaj filozoficznych rozważań o jakichś duperelach, tylko jest konkret, jest w miarę solidne mięso scenariuszowe, więc scenariusz swoją rolę spełnia, dowozi, podsumowując. Cofając się jeszcze na chwilę do obsady, to chyba wypadałoby mi powiedzieć o roli, która jest stricte kluczowa dla tego filmu, czyli roli Tylera Hoechlina, roli Sullivana Juniora. I powiem tak, oczywiście niesamowicie dużo na tę postać spada, więc pod względem emocjonalnym no, musi starać się dowieść ten chłopak, oczywiście wtedy chłopak, dzisiaj już wiadomo dorosły facet. I mimo że to nie jest jedna z najlepiej zagranych nastoletnich postaci w historii kina, to jednak chłopak w miarę dał radę. Był w miarę wiarygodny, a przeważnie tyle wystarczy w nastoletnich rolach. Więc tutaj się do niego przyczepiać chyba nie można za ten występ. Także z jego strony jest solidnie. Chyba już nic więcej o tym filmie powiedzieć nie mogę. Według mnie absolutnie wart zobaczenia, jako ten rzadki okaz wielkiego filmu gangsterskiego tego wieku. I na tym stwierdzeniu zakończę to omówienie. Słyszymy się już w następnym odcinku. Cześć, trzymajcie się.
I'm glad it's you.